Tubson w kartonie z bananami w Polsce znaleźli wałęsaka brazylijskiego, który jad normalnie zabija. Ja pierdolę, serio? Wpisuję. Banan pająk. Ciekawe, czy jest coś takiego.
Uważajcie na banany w Biedronce. O tej sprawie było już głośno kiedyś, ale zobaczcie to. Teraz w Biedronkach możemy zauważyć takie kartki, na której możemy przeczytać: uwaga, w bananach może grasować niebezpieczny
Co kurwa? Biedronka, uwaga. W bananach może grasować niebezpieczny pająk. Wałęsak brazylijski. Kurwa nie, że taka kartka jest. Prosimy o ostrożne pakowanie bananu. <laughs> Ja pierdolę, no nie mogę. Może, nie wiadomo, może być, może nie być, może grasować.
Biedronkach możemy zauważyć takie kartki.
Nie, ktoś to kurwa wydrukował, przykleił, w chuja wali, no dobry pomysł, kurwa.
Czy wiedzieliście, że jad wałęsaka brazylijskiego, czyli właśnie tego pająka, o którym mówi nam Biedronka, został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa jako najbardziej zabójczy jad pajęczy na świecie? Ale Biedronka ogólnie przeprasza za problemy i życzy nam miłych zakupów.
Witajcie widzowie YouTube'a. Muszę, muszę mówić cicho, bo pokażę. Tu. Tu były pająki. Stąd wylazły pająki. Bo tu talantura zrobiła... O, zobaczcie, tu jest miejsce, w którym talantura... Ym, ten, ten jad cały. Dobra, zbliżenie. Widzicie? Zobaczcie. Noga pająka. Noga pająka. Rozsyłajcie te filmiki ludzie YouTube'a, widzowie YouTube'a po swoich znajomcach, bo yy, zobaczcie, noga pająka.
Ja pierdolę, serio, w bananie jest pająk. Ja pierdolę, nie wierzę w to. A kurwa! Nie, pierdolę to, ja tego nie oglądam.
No jeden śpi, ale dwa.
Strach to kurwa oglądać.
Nie wiem, skąd ta A W P poszła.
A kurwa!